Czy twoi simowie nudzą się w domu, a całe pięć dostępnych parcel publicznych znają już na pamięć? Przychodzimy z pomocą. Teraz twoi podopieczni mogą uciec od nudy. Wyślij ich do lasu. Dodatek Spotkajmy się razem wprowadza do gry piękne zachodnioeuropejskie miasto, które tętni życiem. Twórz tematyczne kluby, organizuj pojedynki taneczne i... Co? To nie to rozszerzenie? <clears throat> Przepraszam, chodzi o nowy pakiet rozgrywki, w którym Sim może zostać furas, znaczy wilkołakiem. Zbliża się Halloween, a twoi Simowie nie mają czym ozdobić domu? Potrzebujesz pajęczyn, lamp w kształcie dyni i stroju czarownicy? Żaden problem. Specjalnie dla ciebie stworzyliśmy nowe akcesoria Okropny. Jeśli twoim simom znudził się już las i chcą jednak wrócić na własne podwórko i tam coś porobić, to gorąco polecamy nowe akcesoria Jak tam rozrywka? Jak sama nazwa wskazuje, pakiet skupia się głównie na zabawach w przydomowym ogrodzie. Twoje dzieci poza szkołą nic nie robią, a wszystkie cztery aspiracje dziecięce zostały wypełnione już osiemset razy. Znajomy scenariusz? Koniec tego! Daj swojemu dziesięciolatkowi więcej zajęć dzięki akcesoriom żłobek. Masz już w grze psy i koty, ale czujesz, że czegoś jeszcze brakuje? Za jedyne czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możesz mieć także mniejszego zwierzaka w zupełnie niedostosowanym do niego terrarium. Zapraszamy do zakupu nowych akcesoriów Mój pierwszy inwentarz. Marzysz o praniu? Większej liczbie obowiązków domowych w jakże krótkiej simowej dobie? Pragniesz wykonywać to samo pranie pięć razy, bo tak bardzo lubisz to robić? W takim razie pakiet akcesoriów Dobrze wypierz ubrania spełni wszystkie twoje zachcianki. Polecamy dołączyć również kolekcję Bardzo Czysto, gdzie możesz też odkurzać pięćdziesiąt razy dziennie, bo nic nie działa, oraz być terroryzowanym przez króliczki z kurzu bardziej niż przez sowę z Duolingo. Masz już dość prania i odkurzania? Chcesz pojechać na fajne wakacje albo zamieszkać w ciekawej wiosce, gdzie będziesz uprawiać sporty zimowe i wspinać się po ośnieżonych górach? Brzmi pięknie, prawda? Już teraz możesz to zrobić z dodatkiem Ucieczka przed śniegiem. Nie ma to jak przysiąść w bujanym fotelu, puścić sobie muzykę metalową i tworzyć prawdziwą sztukę rzemieślniczą z pasm miękkiej włóczki. Brzmi nieprawdopodobnie? To nie sen! To nowe akcesoria Data Wątku! Wszystkie kariery w grze już ograne? Chcesz nową, w której możesz w pełni zarządzać simem w trakcie pracy? Pasjonuje cię urządzanie domów? Mamy coś specjalnie dla ciebie. Za jedyne osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możesz zostać projektantem wnętrz w nowym pakiecie rozgrywki Sny są napisane.
Czujesz, że nastolatkowie w grze są jacyś tacy za mało nastoletni? Zdarzyło ci się użyć moda na otwartą szkołę? Teraz oferuje to sama gra. Doświadcz wszystkich przeżyć, jakie daje życie w liceum od początku do końca z dodatkiem Ostatni rok. Jakaż to jest piękna wioska, gdzie historia jest tak żywa, krowy, lamy, kura nioska, własny ser, wielkie warzywa. Nawet błędów nie tak dużo, oprócz rozciągniętych lisów. Prawdziwy dodatek z duszą, co spełni wiele kaprysów. Tu prowadzisz gospodarstwo, toż to szczyt jest filantropii. Gdy na smutki chcesz lekarstwo, oto poetyccy chłopi.